Dzień dobry, dzień życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek najwcześniejszy, pierwszy pomidor z uprawy z czterdziestu trzech odmian pomidorów. I o dziwo, ta odmiana, ten pomidor pojawił się na odmianie, która rośnie w gruncie pod chmurką, a nie w tunelu z poliwęglanu. Jeśli jesteście ciekawi, jaka to odmiana, to zapraszam do tego odcinka. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeszcze nie mam wszystkich sznurków podwiązanych, tylko część. Pomidory w szklarni, w tunelu wyglądają rewelacyjnie, mają po siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, są bardzo grube łodygi, mają kwiaty. Nie wszystkie, ale, nie, ale większość już ma kwiaty. W gruncie te pomidorki wyglądają dość rachitycznie w stosunku do tych, które rosną w szklarni. Ale kwiaty też są. Nie na wszystkich, ale są. Pójdziemy jeszcze do drugiej szklarni, drugiego, do, do drugiego tunelu. I w drugim tunelu krzaki rewelacyjne. Naprawdę, tylko że to na razie to jest tylko łodyga gruba. Liście są. Ale niektóre odmiany, na przykład tu jest Sweetheart, ma kwiaty. Tutaj obok nie ma odmiana kwiatów. Ale tak jak powiedziałem, większość odmian zaczyna kwitnąć, ale nie wszystkie. Te jeszcze nie mają, chociaż, chociaż gdzieniegdzie są. Ale nie ma owoców. I teraz idziemy z powrotem pod chmurką tutaj do tych moich krzaków i wam pokażę jednego pomidorka. Oczywiście, że jest zielony, nie czerwony. Jeszcze jest malutki, ale już jest owoc. Zobaczcie. Pierwszy pomidorek. Mógłbym powiedzieć, zgadnijcie, jaka to odmiana, najwcześniejsza. Owocuje już po sześćdziesięciu dniach. Te pomidory do gruntu zostały wysadzone gdzieś tam po początku maja i pojawił się pierwszy pomidor. Jest to odmiana Poranek. Pomidor Poranek jest możliwy wysiew wprost do gruntu. Jest to bardzo plenna odmiana, polecana do uprawy na zbiór wczesny. Taką istotną właściwością tej odmiany jest bardzo wysoka odporność na niskie temperatury i nawet wtedy dobrze wiąże owoce w gronach. Tak podaje producent. Podaje również, że jest prawie całkowicie odporna na zarazę ziemniaka. Ma się charakteryzować dużą siłą wzrostu i niezbyt zwartym pokrojem. Łodygi ma wiotkie. Owoce mają mieć wielkość około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu gramów. I zaletą tej odmiany jest to również, że może być wysiewany wprost do gruntu. Nie trzeba przygotowywać rozsady. To tylko taki króciutki odcinek o najwcześniejszej odmianie pomidorów z moich czterdziestu trzech.